Manchester United ma za sobą absolutnie koszmarny sezon i w oczywisty sposób, jeżeli rozmawiamy o klubie, który nadal jakieś tam zasoby finansowe ma, no to oczywiście. Oczywiście, że przeprowadzane będą transfery. No i jeden taki transfer przeprowadzony właśnie został. Matheus Cunha jest nowym piłkarzem Manchesteru United i zostało to już oficjalnie potwierdzone. Na Old Trafford przychodzi dwudziestosześciolatek z przeszłością w Atletico, ale który przede wszystkim bardzo dobry okres zalicza w, zaliczył w Wolves. A Wolverhampton dostanie około siedemdziesiąt pięć milionów euro, także naprawdę sporo, tak mi się wydaje. Nie będę deprecjonował Cunhi. Cunha to jest fajny piłkarz, który ma zmysł do strzelania bramek, który jest całkiem taki fizyczny, pracujący na boisku. Nie jest to taki, taka primadonna, która gdzieś tam czeka tylko z przodu, ale to jest ktoś, kto pracuje na boisku. W ostatnim sezonie zaliczył też piętnaście bramek w Premier League, także jeżeli chodzi o potencjał strzelecki, to Manchester zdecydowanie się nie osłabia. Wiadomo, jak tam z tymi armatami na Old Trafford było ostatnimi czasy. I powiem tak, w moim odczuciu, mówię z pełnym szacunkiem do Cunhi, to nie jest transfer, który, którego mógłby zazdrościć Manchester City, albo Barcelona, albo Real Madryt, albo Bayern tak naprawdę. Te kluby mogłyby po Cunhę się, sięgnąć, ale to nie jest ktoś, kto grzałby cały świat. Ale, ale właśnie, Manchester United jest już w takim momencie, że nie liczy się w walce o te naprawdę top, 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 topowe nazwiska. Ten sezon, który nadchodzi, bez Europy, sezon po byciu w sumie dosyć bliskim spadku, patrząc na pozycję, może nie na punkty, ale wiecie, o co mi chodzi. No, musiało to wszystko w końcu przynieść jakieś konsekwencje, konsekwencje oczywiście bardzo negatywne. Ale transfery piłkarzy takich jak Cunha, no jeżeli Amorim to wszystko sobie poukłada, a ja mam poczucie, że to jest gość z głową na karku, nawet jeżeli ten poprzedni sezon, trudno jest chwalić Amorima, naprawdę, niezależnie od okoliczności, to trudno jest go chwalić za to, co tam się działo. Na takich piłkarzach jak Cunha można powoli od fundamentów zbudować się na nowo i myślę, naprawdę, z jakiegoś powodu, może idiotycznego, może to zupełnie nie będzie miało miejsca, ale mam czutkę, że to faktycznie się wydarzy i że ten Cunha będzie gdzieś tam w miarę w centrum tej odbudowy Czerwonych Diabłów. Czego im w sumie życzę, bo fajnie jest się śmiać z Manchester United, to w jaki sposób ten klub stał się memiczny, naprawdę, po prostu mnie bawi momentami, ale ileż można ten sam żart opowiadać? Ileż można cisnąć bekę z tej samej rzeczy? No i dlatego mam nadzieję, że jesteśmy u progu tego, że United z powrotem będzie klubem, no mówiąc wprost, poważnym, przynajmniej sportowo.